Kochani, bawimy się dalej. Dzisiaj też jedna z ulubionych muzycznych zabaw. Na pewno wiele z Was zna tą zabawę w różnych wersjach. Jest to zabawa o kaczkach do znanego utworu Le Basque. Oczywiście link będzie. Pokażę Wam dwie wersje. Najpierw wersja z samodzielnym pokazywaniem, a druga wersja z masażykiem. Szybciutko na sucho, potrzebne są ręce. Będziemy śpiewać o kaczkach, które wskakują do stawu. Będziemy mówić tak. Idą kaczki, idą kaczki, idą kaczki, plusk wskoczyły. Idą kaczki, idą kaczki, idą kaczki, plusk. Tak będzie jeszcze raz. Potem kaczki śpiewają. Jak śpiewają kaczki? Kwa, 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 kwa. I się kaczki strasznie pokłóciły i pierwsza płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Druga płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Kwa, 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 kwa. Pierwsza płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Druga płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Próbujemy. Uwaga, ręce. Idą kaczki, idą kaczki, idą kaczki, plusk. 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 Kwa, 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 kwa. Pierwsza płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Druga płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Kwa, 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 kwa. Pierwsza płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Druga płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Idą kaczki, idą kaczki, idą kaczki, plusk. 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 Kwa, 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 kwa. Pierwsza płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Druga płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Kwa, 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 kwa. Pierwsza płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Druga płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Idą kaczki, idą kaczki, idą kaczki, plusk. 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 Kwa, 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 kwa. Pierwsza płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Druga płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Kwa, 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 kwa. Pierwsza płynie w swoją stronę, w swoją stronę już. Druga płynie w swoją stronę, w swoją stronę już.